Dni Fantastyki zbliżają się wielkimi krokami. W Ośrodku Postaw Twórczych Zamek, do którego Dni Fantastyki w tym roku wracają, będzie się sporo działo, ale będzie także mnóstwo bardzo różnych uczestników imprezy, w tym osób z niepełnosprawnościami. Organizatorzy Dni Fantastyki przygotowują cykl poradników, jak zachować się wobec osób np. z niepełnosprawnością ruchową, niepełnosprawnością słuchu bądź wzroku czy intelektualną. Przewodniczką po tym świecie będzie Monika Łojba.
Pamiętajcie, że niepełnosprawności ruchowych jest więcej niż tylko tyle, co widzicie na standardowym obrazku osoby na wózku. Może to być osoba poruszająca się z balkonikiem, o kulach, o jednej kuli, o lasce. Może być to osoba bez kończyny albo osoba z tymczasową niepełnosprawnością, jak na przykład po skręcaniu kostki, złamaniu nogi, złamaniu ręki. Pamiętajcie, jeżeli chcecie pomóc osobie z niepełnosprawnością ruchową, nigdy nie reagujcie pochopnie, tylko zapytajcie, czy w ogóle potrzebuje tej pomocy, a jeżeli tak, to w jaki sposób jej udzielić.
Nie wszystkie niepełnosprawności są widoczne na pierwszy rzut oka. Na Dniach Fantastyki możecie spotkać na przykład osoby z niepełnosprawnością słuchu.
Przede wszystkim nie niemowy i nie głuchoniemi. Głusi, nie gęsi swój język mają, porozumiewają się językiem migowym. Oczywiście najłatwiej znać język migowy i w ten sposób porozumieć się z osobą głuchą, ale są też opcje alternatywne. Te osoby mogą czytać i mogą pisać. Możemy więc napisać informację na telefonie, tablecie, na kartce, tylko byle brzmiała ona w miarę możliwości prosto. Mogą być to też gesty. Możecie pokazać, że coś jest tam, coś jest na lewo. Trzeba iść prosto, a potem skręcić. To też jest dla nich wystarczająca mowa, żeby zrozumieć wasze komunikaty.
Ważne, aby zachować empatię i być otwartym. A jak zachować się wobec osób z niepełnosprawnością wzroku?
Pamiętajcie, że jest ogromna przepaść pomiędzy niedowidzeniem a całkowitym niewidzeniem i u niektórych, żeby wzrok się poprawił, nie wystarczą tylko lepsze okulary czy soczewki. Po prostu ktoś jest słabowidzący i nie ma na to rady. Jeżeli chodzi o ich funkcjonowanie, na pewno poznasz niewidomego po tym, że porusza się z białą laską, z psem przewodnikiem albo trzyma kogoś za ramię lub za łokieć. Ta ostatnia rzecz to jest po prostu nic innego jak ich opiekun czy asystent. To są dodatkowe oczy osoby, która prowadzi, opisuje otoczenie, pomaga pominąć przeszkody albo poda coś do ręki, jeżeli będzie trzeba obejrzeć coś na straganie, lub położy dłoń tej osoby, jeżeli będzie chciała pokazać jej miejsce siedzące, kubek, inny przedmiot, na przykład leżący na stole lub przedmiot. Nie reaguj, nie wciskaj niczego do ręki, nie próbuj rozdzielić tych dwóch osób idących razem. Nie wyśmiewaj się, jeżeli coś wygląda dla ciebie dziwnie czy niestosownie. Po prostu w ten sposób jest wygodniej. Jeżeli widzisz osobę poruszającą się z psem przewodnikiem, nie zaczepiaj, nie rozpraszaj psa, bo prawdopodobnie pracuje i skupia się na pracy i pokazywaniu przeszkód.
Jeżeli taka osoba będzie chciała podejść do straganu, bufetu, będzie coś dotykać, prawdopodobnie chce to obejrzeć, co wpadnie jej w ręce. Jeżeli będzie chciała usiąść gdzieś bliżej w rzędzie, słuchając prelekcji, panelu dyskusyjnego, oglądając widowisko, nie zajmuj miejsca i pamiętaj, żeby przynajmniej dwa siedzenia były wolne, ponieważ ta osoba prawdopodobnie będzie chciała usiąść wraz ze swoim asystentem.
Na Dniach Fantastyki będzie spory tłum kolorowych osób, będzie głośno i radośnie, ale warto wiedzieć, że są ludzie, dla których takie bodźce mogą być bardzo trudne.
Pamiętajcie, że osoby z niepełnosprawnością intelektualną, tudzież psychiczną, autyzmem nie zawsze mogą, mimo wszystko, że są waszymi rozmówcami, patrzeć wam w oczy. Niech was to nie dezorientuje i nie rozprasza. Być może jest im po prostu łatwiej się skupić, patrząc w przestrzeń, rozglądając się na boki, niż patrząc wam prosto w oczy. Mogą oni zacząć gubić słowa, gubić zdania, zapomnieć, co chcą powiedzieć, rozproszyć się czymkolwiek. Pamiętajcie, że te osoby bardzo łatwo mogą się rozproszyć jakimkolwiek otoczeniem, zdenerwować coś, może wyprowadzić je z równowagi. Daj im chwilę pomilczeć, daj im odejść na bok, wrócą, kiedy tylko się uspokoją. Staraj się również dbać o swój komfort. Niektórzy będą chcieli Ciebie dotknąć albo przytulić. Oczywiście nie jest to częste, ale różne niepełnosprawności różnie się objawiają. Po prostu powiedz, że nie życzysz sobie tego, odsuń się delikatnie, ale nigdy nikogo nie odpychaj, nie bądź agresywny, nie pokazuj swojej niechęci. Zawsze bądź miły i uprzejmy. Na Dniach Fantastyki będzie do dyspozycji pokój albo nazwijmy to namiot wyciszeń. Jest to miejsce dedykowane przede wszystkim osobom, które czują się zbyt przebodźcowane, które są nadwrażliwe na otoczenie i chciałyby chwilę odetchnąć, odpocząć.
Już wkrótce na stronach internetowych i w mediach społecznościowych Ośrodka Postaw Twórczych Zamek oraz Dni Fantastyki pojawią się filmy na temat savoir-vivre'u wobec osób z niepełnosprawnościami.